Witajcie kochani, tak jak możecie zauważyć, przyjechałem nad morze, nasze kochane polskie morze, które w tym sezonie nie za bardzo nas rozpieszcza, ponieważ tak jak możecie zauważyć, jestem w bluzie, jestem ciepłolubny, ale tutaj niestety ciepła nie uświadczymy. Kochani, w dzisiejszym odcinku chciałem odpowiedzieć na pytanie często przez Was zadawane, gdzie zjeść najlepszą zupę nad polskim morzem. Znajdujemy się w Trójmieście, a dokładnie w Sopocie i to tutaj prawdopodobnie jest najlepsza zupa nad całym tym naszym bałtyckim zbiornikiem wodnym. A dla mnie ten lokal jest typowo taką restauracją sezonową. Jem tutaj zazwyczaj wtedy, kiedy przyjadę właśnie do Trójmiasta, bo pochodzę z Warszawy. Także zobaczymy, czy co sezon jest rzeczywiście tak smacznie, jak to zapamiętałem, ponieważ w tym sezonie chyba jeszcze tu nie byłem. Wiem, że o rybkach nad polskim morzem było ostatnio głośno, także sprawdźmy sobie, ile trzeba zapłacić za taką rybę w lokalu, który wam właśnie przedstawię. Oczywiście zachęcam do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, łapa w górę, no i mile widziany będzie również jakiś komentarz. Zapraszam na ucztę. No i dobra, odebrałem całe nasze zamówienie, jest tego naprawdę sporo. Będzie tutaj rybna uczta, ale gdzie nas w ogóle, Wojku, zabrałeś? Jesteśmy, kochani, w barze Przystań w Sopocie i to miejsce zebrało ponad dwadzieścia pięć tysięcy opinii na Google Mapsie. Średnia gwiazdek to cztery i pół. Przyjeżdżam tutaj praktycznie przy każdej wizycie nad morzem i naprawdę polecam, ale zobaczmy, co ja tutaj dzisiaj zamówiłem. W pierwszej kolejności może zaczniemy sobie od przystawki. Mamy tutaj wędzonego łososia przekładanego prawdopodobnie śliwką. Ryba dosyć sucha, ale szczerze mówiąc smaczna. Nie jest to taki fajny, soczysty łosoś, ale tutaj tej wilgoci nadaje właśnie ta śliweczka. Nie jest to w ogóle tania zabawa, bo za takiego szaszłyka zapłaciłem dwanaście sześćdziesiąt. Kilogram czegoś takiego kosztuje sto siedemdziesiąt złotych. Łosoś, droga ryba, ale jest to naprawdę smaczne. Nie widzę tutaj żadnych przebarwień, szarości ani zieleni. Świeży, smaczny łosoś i jednak delikatnie suchawy. Wjeżdża druga przystawka, jaką jest, proszę Państwa, mój ulubiony śledź. Śledź po kaszubsku, czyli w takim pomidorowym oleju. W środku mamy dużo, dużo cebuli. Śledzik miękutki. Świetny śledzik. Nie jest mocno przesolony, nie jest papkowaty. Trzyma swoją konsystencję. Delikatnie mina zrzędła, ponieważ za taki kawałek śledzia dyszkę trzeba zapłacić. No, jest on zdecydowanie lepszy od większości tych marketowych, no ale patrząc na ceny marketowe, no to za dychę mamy dużo, dużo więcej tego śledzia. Patrząc tylko na smak, idealny. Zjadłbym z kilogram w tym momencie. Kolejna przystaweczka, grzanka z łososiem. Do wyboru są jeszcze grzanki z serem. Solidny plaster łososia.
I tak jak w szaszłyku ten łosoś był dosyć suchy, to tutaj na tej grzance jest naprawdę, naprawdę soczysty, aromatyczny i dodatkowo fajnie słony. Jest rzeczywiście wyczuwalna ta sól, która jest fajnie niwelowana po prostu przez tą grzankę. Łosoś delikatnie ciepły. Ogólnie bardzo fajnie to tutaj gra. Grzanka odpowiednio stostowana. Jedyne zażalenie, no to cena. osiemnaście złotych za takie dwie grzanki trzeba tutaj zapłacić. No ale może umówmy się, nie ma co tutaj już narzekać na te ceny. Przyjeżdżając nad polskie morze naprawdę wydamy sporo, sporo kasy. Nie tylko na sam nocleg, na atrakcje, ale też i niestety na jedzenie. No i dobra, przejdźmy może do ulubionej mojej części wizyty w tym lokalu. Jest to zupa rybna. Miska, którą tutaj widzicie, kosztuje dwadzieścia sześć złotych i wypełniona jest po brzegi rybą. Dodatkowo to nie jest jeden rodzaj ryby, tylko widzę tutaj łososia, prawdopodobnie dorsza. Nie wiem jak tobie, ale ja uważam, że to jest najlepsza zupa rybna. Jest świetna. Dobry bulion, jest bardzo esencjonalny, ma bardzo dużo tej ryby, więc można też pojeść taką zupiną i przede wszystkim jest idealnie doprawiona. Jest słona, jest pieprzna, czyli to, co w zupie uważam rybnej jest najważniejsze. Mamy też drobno krojone warzywa. Nawet mógłbym się pokusić o takie stwierdzenie, że tego bulionu jest delikatnie za mało, ponieważ w trakcie jedzenia tej zupy w którymś momencie może nam bulionu po prostu zabraknąć. No i później zajadamy się samą rybą, co też jest naprawdę fajnym doświadczeniem. Nie pamiętam, ile kosztowały ostatnie zupy rybne, ale zdecydowanie moim zdaniem ta je miażdży. Jeśli jedliście tutaj tą zupę rybną, dajcie znać w komentarzu, co o niej uważacie. Jestem ciekaw, czy rzeczywiście ma ona tak dużo wielbicieli. Łosoś. Uwielbiam łososia. Tuńczyka też lubię. Moja ulubiona ryba to filet. No tutaj można się naprawdę porządnie, porządnie zarybić, ale dla miłośników takiego mocnego, agresywnego aromatu ryby, jak na przykład było właśnie w Budapeszcie, no to tutaj czegoś takiego nie uświadczymy. Ten posmak ryby jest dosyć delikatny i na moje gusta jest on właśnie idealny. Nie lubię takiego bardzo, bardzo intensywnego aromatu ryby. Tutaj wszystkie smaki są idealnie wyważone. Następny talerz, który skomponowałem, jest to ryba halibut, ziemniaki gotowane z wody oraz kiszona kapusta. Za kapustę trzeba zapłacić osiem złotych, za ziemniaki dziesięć złotych i ryba halibut pięćdziesiąt jeden. Czyli za taki talerzyk, który teraz widzicie przede mną, trzeba zapłacić sześćdziesiąt dziewięć złotych. Z tego, co się orientuję, to halibut nie jest rybą z naszego morza, ale podobnie jest w przypadku dorsza, którego też mamy. Podobno w Bałtyku zabroniony jest połów, przynajmniej u nas w tej części, połów dorsza. Także prawdopodobnie większość ryb przypływa po prostu ze Skandynawii do nas. Jaki ten halibucik jest soczysty, miękutki. Halibuta wybrałem w wersji pieczonej. Fajnie, bo nie ma w tej rybie dużo ości, jest głównie ten kręgosłup, który jest dosyć spory i łatwo się go wyciąga. Następnie możemy cieszyć się rybą. Soczyste, idealnie odchodzące mięso. No kurde, Jestem w szoku. Halibuta często nie jem, a chętnie bym go zjadł. pięćdziesiąt jeden złotych za taki kawałek ryby. Wszystkie porcje ryb są tutaj na wagę, a za kilogram takiego halibuta trzeba zapłacić sto siedemdziesiąt złotych. Bardzo smaczna ryba. Fajne ziemniaki. Nie czuć w ogóle, żeby były pastewniaki i nie czuć też tej nieodparowanej wody, która niestety często się zdarza w ziemniakach w różnych restauracjach. Te wyglądają po prostu na takie skowyrne, smaczne, świeże ziemniaczki i tak też smakują. Okraszone delikatnie koperkiem, kiszona kapucha. Pyszna kapusta, delikatnie słodka, kwaśna, słona, fajna. Na pewno idealnie pasująca właśnie do takiej ryby. Świetnie to siedzi. Kto to wymyślił takie smaczne połączenia smaków? Pieczony halibut? Na pewno na powtórkę. Bardzo smaczna ryba. Kolejny nasz talerz z rybą to dorsz. Za taki kawałek, który tutaj widzicie, trzeba zapłacić sześćdziesiąt jeden złotych. Dodatkowo wybrałem tutaj do tego zestawu frytki w cenie dziesięć złotych oraz kapustę białą w cenie osiem złotych. Za taki zestaw, czyli frytki, kapusta i ryba, siedemdziesiąt dziewięć złotych trzeba tutaj zapłacić. Dodatkowo wybrałem sobie, ponieważ uważam, że to jest taka ryba bardziej podana w sposób fast foodowy, wybrałem sos chili mayo dwa złote. Mm, sosik dobry. Do fryteczki ideał. Sprawdźmy tego dorsza, czy rzeczywiście całe mięso jest białe, czy nie ma tutaj żadnej podpuchy. Bielutkie. Inna tekstura mięsa jest wyczuwalna. Mam wrażenie, że halibut jest bardziej taką rybą rozpływającą się. Tutaj delikatnie czuć po prostu strukturę tego mięsa. Cytrynką jeszcze sobie pokropimy. Niestety w dorszu mamy zdecydowanie więcej ości niż w halibucie, ale sama ryba jest naprawdę bardzo smaczna. Ja lubię wszystkie ryby tak naprawdę, oprócz tych y, takich już porządnie mulistych, czyli karp i tak dalej. To jest naprawdę bardzo smaczna ryba. Prawdopodobnie mrożona, chociaż nie wiem, jeśli wiecie coś na ten temat, chętnie poczytam o tym w komentarzu, ale no z tego co wiem, to jest zakaz połowu po prostu w naszym Bałtyku. Świetna biała kapusta, taki kolesław, super doprawiona. Ogólnie surówki top, ryby naprawdę bardzo smaczne. Niestety wizyta tutaj nie jest najtańszą wizytą, ale jeśli zdecydowanie pragniecie zjeść bardzo dobrą rybną zupę albo w ogóle rybę, no to zdecydowanie bar Przystań Sopot jest dobrym miejscem. Bardzo smaczny jest tutaj też tatar z łososiem i ogólnie często ja zamawiałem sobie pieczonego czy smażonego łososia, też z taką fryteczką wjeżdżał idealnie. W tym roku niestety pogoda nas nad polskim morzem nie rozpieszcza. Jeszcze tak jak w ciągu dnia, gdzieś do południa rzeczywiście można w t-shircie sobie pochodzić, tak już bliżej wieczora coraz więcej ludzi lata sobie w kurtkach. Mamy pierwszą połowę lipca, co zawsze zapamiętałem jako taki już dosyć ciepły okres. Ludzi na plażach też nie ma jakoś dużo. Nie ma parawanów, nie ma nawalone ludzi jak mrówków. Uuu, najedzony. Zaraz sobie podsumujemy.
Jeśli byliście w barze Przystań, dajcie znać, co uważacie o tym miejscu. Czy jest to odpowiednie miejsce na zjedzenie ryby nad polskim morzem, czy może jest jednak przeceniona, czy może jest jednak za droga, aby ją odwiedzać. Tak jak widzicie za mną gigantyczna kolejka. Lepiej przyjechać tutaj rano, ponieważ im bliżej południa, pory obiadowej, kolejka niestety rośnie. Za całe zamówienie tutaj zapłaciłem dwieście czterdzieści złotych i sześćdziesiąt groszy. Było smacznie, kolorowo. No, oczywiście. Trzymaj się, hejka. To była krótka relacja, kochani, z nad polskiego morza, a ja uciekam i lecę dalej. Trzymajcie się wszyscy, bywajcie zdrów, bądźcie zdrowi. Buźka. Pa.